Ostatnie kolejki sezonu zasadniczego były niezwykle ciekawe. Walka o miejsce od 5 do 8 toczyło ze sobą kilka drużyn. Pozycję numer 8, dającą jako ostatnią awans do fazy play-off, zajęli Wałbrzyszanie. Dla Śląska chyba to najtrudniejszy z możliwych rywali. Zawsze podwójnie zmobilizowany, mający żywiołowo dopingujących kibiców. Co ważne, Górnicy odnieśli już ze Śląskiem jedną wygraną w tym sezonie. Zanim jednak rywalizacja pod Chełmcem, czekają nas dwa starcia we Wrocławiu. Jeżeli trójkolorowi utrzymają miano niepokonanych we własnym obiekcie, będzie im się grać poza własną halą dużo łatwiej. Śląsk jest faworytem i w końcówce sezonu regularnego pokazał kapitalną formę. W spotkaniu z Sokołem bohaterem był Robert Skibniewski, w derbach z WKK Norbert Kulon, w meczu z Astorią Mateusz Jarmakowicz. Do bardzo dobrej formy i regularnych występów wrócił Aleksander Dziewa. Wałbrzyszanie są znani z doskonałej defensywy. W fazie zasadniczej tylko Znicz Pruszków stracił mniej punktów od nich. W szeregach ekipy Marcina Radomskiego trzeba będzie uważać przede wszystkim na Piotra Niedźwieckiego. Jedna z największych gwiazd pierwszej ligi w obu meczach z Futurnetem Śląskiem notowała double-double, a w całym sezonie dokonała tej sztuki aż 17 razy. To największa gwiazda, ale należy się obawiać całej drużyny, bo właśnie zespołowa gra jest ogromną bronią ekipy z Wałbrzycha. Nadchodzące derby Dolnego Śląska z pewnością będą wyjątkowe. Możemy się spodziewać ogromnych emocji wbrew pozorom, czyli konfrontacji pierwszej drużyny z ósmą, wcale faworyt może nie mieć z górki. Pierwsze mecze w sobotę i niedzielę o 15:00 w hali AWF-u przy Paderewskiego we Wrocławiu.